Jesteście ciekawi, jaki będzie efekt tego doświadczenia?
dziesiątego maja w sali sesyjnej Urzędu Miejskiego w Będzinie ruszyła Będzińska Akademia Małego Odkrywcy, a więc cykl warsztatów dla najmłodszych prowadzonych przez pracowników naukowych. Pierwsze zajęcia pod nazwą Tajniki materii odkrywały przed dziećmi tajemnice chemii.
Niebezpieczny eksperyment.
Wśród wielu eksperymentów nie zabrakło tajemniczego zamrożenia róży, ukazującego wpływ ciekłego azotu na materię organiczną.
Bardzo mi się podobało trzaskanie róży.
Mhm. A co się z tą różą stało?
Została zamrożona i roztrzaskana.
Uderzyło o stół, to ona się y, łamała na kawałeczki. I te płatki były zimne bardzo.
To jest takie pierwsze doświadczenie mojej córki z chemią tak naprawdę. Ona ma siedem lat, w ubiegłym roku poszła do szkoły jako sześciolatek. No wiadomo, że w tych młodszych klasach chemii nie ma.
Mhm.
Także to jest takie pierwsze doświadczenie jej z, z chemią.
Zobaczcie, jak się ubija pięknie.
Najbardziej mi się podobało, jak robili wulkan z piany.
A jak przekuć balon tak, aby nie pękł? Mimo wskazówek zadanie wcale nie takie łatwe.
Trzeba było balon tak przedziurawić, żeby nie pękł. Z dwóch stron.
No i udało, udało ci się?
E, nie bardzo.
Ale i tak było fajnie.
Trzy balony próbowałem, ale mi się nie udało.
Ambitny Szymon następne balonowe próby miał podjąć już w swoim domowym zaciszu. Kolejne spotkania w ramach Będzińskiej Akademii Małego Odkrywcy odbywać się będą w soboty w godzinach dopołudniowych.